Jesteśmy na, kon-, na konferencji fleksografów. Dosyć, uważam, interesujące trzy dni, interesujące prelekcje. Dużo drukarń, wyjątkowo dru-, dużo drukarń w porównaniu z tym, co było na poprzednich edycjach czy na innych tego typu konferencjach. Ciekawe rozmowy, dużo fajnych spotkań, wymiana doświadczeń. Wydaje mi się, że te trzy dni pokazują, że w dobrym kierunku to idzie.